Cześć wszystkim, tutaj Kapi. Dzisiaj będziemy otwierać 5 paczek polskich kart. A więc zapraszam do oglądania. Na początku zrobimy sobie taką żółtą. Czekajcie. Ok. I tutaj mamy Grzegorza Krychowiaka. Niezłe ma statystyki. Dobra. Teraz przejdziemy do drugiej złotej. Znaczy żółtej. No i teraz mamy Adama Nawałkę, który ma bardzo dużo umiejętności. Dobra, teraz nam jeszcze zostały dwie czerwone. A więc otwieramy. No i tak. W tej czerwonych paczkach są same naklejki. Oczywiście ja nie znam wszystkich piłkarzy. Po prostu będę wam pokazywał. Najwyżej możecie potem napisać w komentarzu, co to jest za postać. No to oczywiście jeszcze można pobrać aplikację, żeby na przykład sobie w jakieś gry na nie pograć. Albo na przykład sobie skanować karty. Tutaj mamy Roberta Lewandowskiego. To już chyba moja druga taka karta. Znaczy naklejka. I jeszcze tak. Bramkarz. Chyba. Chyba jest bramkarz, nie? No i została nam już ostatnia saszetka. Dobra. Tutaj mamy dwie postacie.
Ok. Tutaj znowu mamy kogoś. No i jeszcze to. No, to były wszystkie saszetki. Jeżeli wy wiecie, jak się tutaj niektórzy nazywają, to możecie napisać w komentarzu. Oraz też możecie na przykład napisać, jakie macie. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało i życzę miłego tygodnia. Trzymajcie się. Pau!